欢 GIN! Zabijcie go! Zabijcie go! Musisz podporić, dalej krzyczcie. Tak, zabijcie! się nie Dzień dobry, GIN! No, tutaj. No, Co <ślały> bo Boże, boże, czemuś mnie opuścił? No. Boże, gdzie byłeś? Nie, nie, nie. Ale no jeszcze coś. No, musimy go zabić na tym przejściu. No. za ja koronę też. No, koronę, zakładam, cię. Aha, ja wolę. Dobra, tu będzie tam już korona. No, koronę no a koronę zakładam. Koronę już mamy z głowy, ja ci dziwam. Ale najpierw przed rozganiem no. musisz powiedzieć, tekst. się. Hmm. Wybacz im, ale ja nie wiedzą co czynią. No, no a okay. ja Boże, Boże, gdzie byłeś? Gdzie byłeś przez całe moje życie? Jako dziecko. Wojnę spędziłem w obozie koncentracyjnym. Proszę! Tam zginęła cała moja rodzina. Gdzie byłeś? Od tej pory jestem, jestem sam. A moje życie toczy się od śmietnika do śmietnika. Gdzie byłeś? Może całe moje życie! I gdzie byłeś? Kiedy jako dziecko mieszkałam z Tyranem? Który mnie bił? Gdzie byłeś? Kiedy uciekała? tam się, Ciebie! Gdzie byłeś? Boże, gdzie byłeś, gdy to wszystko się stało? Byłam sama. Rodzice zawsze w pracy. Nikt mnie nigdy nie wysłuchał. Myślałam, że na ulicy znajdę przyjaciół, a oni mnie wykorzystali. Boże, czy Ty w ogóle jesteś? I mówca, mówi o tym i ja następuje moment zmartwychwstania, tak? Czyli jednodzka. Halleluja! Halleluja! Jezus chodzi. A wy? Jezus, ty z matrix stałeś. Uwolnienie, pamięta się uwolnienie. Przepraszam. Uwolnienie. Dlaczego ci dać Uwolnienie, Radość. Uwolnienie, teraz uwolnienie. Jest. Jest, żyje. z tak. yes, okay. Aleluja. Tak, bo bo leci i tam sobie Panie, Pani, dziękuję bardzo. Mamy